Witam was, drodzy widzowie, w kolejnym materiale. Jak widzicie, jestem na jeden piętnaście dwa. Raczej wolałem na y, wersji w sensie nie jeden szesnaście, bo można niby wejść, ale no wolę chyba nie. Z jeden szesnaście na jeden piętnaście, bo mogą być jakieś bugi czy coś. Em, co mogę jeszcze powiedzieć? No jak widzicie, jestem gotowy na dominację, ale tu nikogo nie ma. No, wyszedłem na P V P, stoję tu dwieście godzin i na chwilę obecną jest jeden diamentowy, który ma chyba ze mną sojusz, czy <clears throat> no inne coś. No i tak to wygląda na jeden piętnaście, drodzy widzowie, jest ze mną dzisiaj Banan, mieliśmy nagrywać dominację. Witam, Banan.
Witam, witam.
Dzień dobry. Em, no to co, teraz przejdę na jeden szesnaście, pokażę wam, co się zmieniło, nie?
Serdecznie witam.
Chciałem zmienić wersję. <clears throat> I tak to wygląda. Troszeczkę trade'ów poszło, tam cztery trzy jeden, tutaj jakieś y, takie rzeczy.
Krokodyl, masz bazę jeden.
Ale grałem tutaj godzinkę tylko. Co, bananek?
I to jakby każdy by widz zapytał teraz, krokodyl, a masz bazę?
Znaczy no bazę mam. Że tak to ujmę. Widzicie, jeszcze kita przygotowałem na jeden szesnaście. osiem perełek. Całkiem git. Będzie na spawna się tepnąć jak...
Napiszcie krokodyl to menel w komentarzach.
Oj tak, krokodyl to menel w komentarzu. Będę wdzięczny, a ja idę na jeden piętnaście jeszcze w tym czasie.
Krokodyl, krokodyl dawał serduszko.
Tak, dodaję, no, krokodyl to menel, po pozdrawiam, tak. Ej, typy na P V P, diamentowe, zwykłe.
Nie, no wiesz, nie wiem, no nie, nie, nie wiedziałem o tym, wiesz.
Dobra. Ja nie mogę. To ty?
Ja, to ja, to ja, to ja.
To ty?
Tak, tak. Zabijaj mnie teraz. Będę musiał znowu siedzieć pięć minut. Dobra, lagi.
Dobra, za duże lagi. Pozdro lagi!
Ej, Crafted, najlepszy serwer!
Tak! A X D, dominacja.
Ocy krokodyl, bije się z chłopem.
Dobra, to jest dominacja, ale tylko nie wiem czego, bo tu nikogo nie ma, więc pog.
Krokodyl,
Nie chciałem bananek.
Jezu Chryste.
Jezu, przepraszam.
Czy napisać krokodyl? Krokodyl to zły człowiek, zabija mnie.
Przepraszam. Dobra, sad sadem. Y, no jak widzicie, chciałem dominację zrobić. Więc będziecie mieli taką dominację. Ym, zrobię aż te screeny jakieś piękne na miniaturkę. Dzisiaj jeszcze bez montażu, bo nie ma co montować. Ale jak będzie jakiś ciekawszy odcinek, to z pewnością.